No, tą książkę to z innych względów polecam. Emanuel Ringelblum, Kronika Getta Warszawskiego. To jest, kochani, no, wstrząsający zapis, przemilczany. Żadne środowiska żydowskie nie chcą publikować tej książki. Wybitnego, no, mógłbym powiedzieć najwybitniejszego albo delikatnie jednego z najwybitniejszych intelektualistów żydowskich czy polskich pochodzenia żydowskiego okresu międzywojennego. Ja politycznie mogę się nie zgadzać z tezami Ringelbluma, ale kochani, no przytoczę jeden fakt. To jest człowiek, który w wieku 27 lat, przypominam, że mówię o okresie przedwojennym, zrobił doktorat. Nie tylko maturę, magisterium, doktorat. To jest człowiek, który mógł opuścić, zresztą podziemie go ewakuowało, ale wrócił do getta, zginął w sumie poza gettem, żeby dokumentować ogrom mordów, zbrodni hitlerowskiej na niewinnej ludności żydowskiej. A dlaczego? To jest książka wydana przez Żydowski Instytut Historyczny. Tłumaczenie z jidysz jest zrobione. Bardzo ciekawa historia tych zapisków, które były w bańkach zakopane przed zrujnowaniem i wyniszczeniem getta. I po wojnie te bańki odnaleziono, te zapiski, opracowano i w 1983 roku wydano. Warszawa, 83 rok. No, kochani, ciekawe. Mało tego, w Warszawie przy Żydowskim Instytucie Historycznym Emanuel Ringelblum ma swoją tablicę i uważam, że ona powinna być nawet jeszcze większa. Dlaczego jej się nie... W PRL-u jeden, jedyny raz się ukazała. Szybko znikła z kiosków, nie ma do dziś. Na Allegro można kupić. Kupiłem. Nawet jeżeli kilkadziesiąt złotych będzie kosztować, warto kupić. Ano, kochani, bo to, co trzymam w ręku, jest informacyjną bombą atomową, która niesie śmierć informacyjną profesorowi Grossowi i tym opluwaczom narodu polskiego. Nieco Polacy, narodowcy piszą, endecy czy antysemici, no będą się wybierać. To, co jeden z a to był zespół cały Ringelbluma, który tam to dokumentował, te zapiski. No i kochani, tam poczytacie nie tylko o policji żydowskiej, nie tylko o Judenracie, to była ten, ale poczytacie o gestapo żydowskim Geincweiga, tak zwana trzynastka. Tak zwana trzynastka. A Geincweig do piachu nie poszedł ani do komory.
Oni przeżyli przetego. No i przede wszystkim, co oni robili z tymi niewinnymi Żydami. Tego się nie da czytać, kochani, to ciarki chodzą, szczególnie jak się człowiek sobie jeszcze wyobraża, ciarki chodzą po plecach, a najgorzej mieli ci biedni Żydzi w getcie, którzy byli za Warszawę przywiezieni. Bo jeszcze warszawiacy to tak znali ulice, znali domy, po sąsiedzku gdzieś mieli po tak zwanej stronie aryjskiej kogoś znajomego. A jeżeli ktoś z Puław, nie wiem, był z Rawy Mazowieckiej, czy skądś, no on się nie umiał poruszać. Tu chore dziecko, tu głód, zależy jeszcze pora roku, jaka śmiertelność tam była. No, to są niewyobrażalne rzeczy. I co ci zbrodniarze żydowskiego pochodzenia robili ze swoimi współbraćmi. To się nie umywa. To, co opisuje Ringelblum, naoczny świadek. I on to pisze z jakimś niezrozumieniem. Skąd to się wzięło? No wojna rodzi zwyrodnienie, zdrada jest w każdym narodzie, zawsze jest zdrajca, szpieg. Ale to... A druga rzecz, która niesie śmierć, to sprawa Kastnera. To już jest sprawa z Węgier z 1944 roku.